Czy malowanie obrazów jest trudne? Za chwilę odpowiem na to pytanie, ale najpierw się przedstawię. Nazywam się Katarzyna Kostrzeba, jestem autorką kursów, warsztatów, plenerów malarskich online, malowania farbami akrylowymi, olejnymi, suchymi pastelami oraz farbami akwarelowymi. Teraz odpowiem na to pytanie, takie bardzo nurtujące Was wszystkich, bardzo często zadajecie mi to pytanie, a ja odpowiem na początku, że to zależy. To zależy od wielu czynników. Oczywiście od doświadczenia. Jak świat światem, jeśli wiadomo, jeśli tworzymy coś dłużej, dłużej się czymś zajmujemy, to oczywiście wszystko przychodzi nam łatwiej. Więc e, początki są często dość trudne, z wyjątkiem, jeśli ktoś ma, e, ktoś ma takie wyjątkowe predyspozycje i tak, tutaj osoby utalentowane, takie z talentem takim wrodzonym, będą miały pewną łatwość, ale nie tylko, ale to nie znaczy, że cała reszta nie może malować. I osoby na przykład z zaburzeniami autystycznymi również czasem właśnie mają jakieś przecudowne zdolności, czy matematyczne, czy właśnie plastyczne. Ale no tak, oczywiście osoby, które mają predyspozycje, mają zdolności, to jest im trochę łatwiej. Ale oczywiście osobom, które uważają, że nie mają talentu, malowanie również może sprawiać o wiele, wiele przyjemności, tylko troszkę więcej będą musiały nad tym pracować. I tutaj nie chodzi o to, że, żeby minęło dużo czasu, tylko chodzi o to, żeby w rok namalować określoną ilość obrazów, ewentualnie tak określoną ilość szkiców, bo zauważ, że osoba, która mówi, że maluje rok, a namalowała tylko trzy obrazy, ale te trzy obrazy namalowała w ciągu roku, a osoba, która w ciągu roku namalowała powiedzmy dwanaście obrazów, dlatego że raz w miesiącu jeden obraz na przykład namalowała, ale w międzyczasie stworzyła mnóstwo szkiców, po prostu greźdała. I za chwileczkę też o tym powiem, że zapał jest bardzo ważny. Bardzo ważny jest zapał, bardzo ważna jest, bardzo ważne, bardzo ważne jest serducho do malowania. Tak? Będzie łatwiej, jeśli odnajdziesz w malowaniu siebie. Pomyśl sobie, że w dzieciństwie, przypomnij sobie, czy w dzieciństwie marzyłaś, marzyłeś o tym, żeby malować. Wróć do tych chwil, kiedy to było spontaniczne i takie cudowne. Być może to pięknie, to pięknie szlifowałaś, tak jak ja, bo ja tak właśnie miałam, że ja całe życie malowałam. Od dziecka coś tam robiłam, wiecznie miałam ołówek, kredki, pędzel później w ręku, tak? Ale niektórzy w dzieciństwie malowali, a później coś się zadziało, już ja tutaj nie będę mówiła co dokładnie, bo to możesz sama sobie, sam na to odpowiedzieć, coś się zadziało, co przerwało tę, tak, ten taki zapał do rysowania, do malowania. Ale przypomnij sobie teraz tamte czasy i pomyśl sobie, tak ja chcę właśnie teraz malować, tworzyć. I ten zapał, ta taka chęć tego tworzenia, tego powrotu do tego, do tych dziecięcych chwil pozwoli na to, że będziesz mia, będziesz miał, będziesz miała większy zapał, większe serducho. Wiadomo, jak ktoś robi coś za karę albo dla poklasku, że ludzie powiedzą, o, ja dzisiaj będę malowała, bo może ludzie mnie będą chwalić, tak? Maluj dla siebie przede wszystkim. To jest bardzo ważne, żeby malować dla siebie. Że to, to jest świadomość tego, dla kogo ja maluję, to jest podstawa. Będzie łatwiej, jeśli będziesz chciała, będziesz chciał zadowolić przede wszystkim na pierwszym miejscu siebie. I jeszcze jednym takim aspektem tego, czy malowanie jest trudne, czy łatwe, to wiedza, co chcesz osiągnąć. Jeśli wiesz, co chcesz osiągnąć, tutaj to też wrócę właśnie do tego, co przed chwilą mówiłam. Jeśli chcesz zadowolić siebie, to będzie ci o wiele, o wiele łatwiej, tak? Ale możesz sobie robić takie wyzwania, tak? Chcę osiągnąć, to znaczy, że założyłam sobie, postanowiłam sobie, że nauczę się malowania portretów, powiedzmy, tak? To zaczynam, wyciągam ołówek, zaczynam szkicować, zaczynam robić coś w tym kierunku i tutaj e, i mogę sobie to odhaczyć, prawda? Co jeszcze? Jeśli, mm, jeśli założysz sobie, tak, takie zrobisz sobie małe założenia e, i takie małe segmenty, że tak powiem, tego, o właśnie może szczebelki, tak? Jeśli będziesz chodzić po szczebelkach tego malowania e, coraz wyżej i sobie będziesz, będziesz wiedzieć, co chcesz osiągnąć, będzie o wiele, o wiele łatwiej, tak? A to pejzaż, a to teraz może na tło będę chciała, a to kwiatka, a to może listek, a to łódeczkę. I jak widzisz tych um, tych tematów do malowania jest ogromna ilość. I to wszystko, co widzisz wokół mnie, to obrazuje, jak dużo tematów jest do malowania i ile pracy trzeba w to włożyć. Oczywiście praca jest cudowna, jeżeli robimy to z ogromną werwą i z ogromną radością. To jest podstawa. Kiedy jeszcze malowanie jest łatwe, kiedy malowanie może być łatwiejsze? Wtedy, kiedy zajmiesz się jedną techniką, bo jeśli będziesz, znaczy na, tak, chciałabym to tak usystematyzować, żeby wiedzieć, jaka technika Cię najbardziej inspiruje, najbardziej Ci się podoba, oczywiście warto wypróbować różnych technik w malowaniu. O tym oczywiście jeszcze będę mówiła w, w kolejnym filmie, nagram taki film kolejnym razem, ale teraz chciałabym powiedzieć o tym, że właśnie warto wypróbować kilka technik i wiedzieć, czy która mi się bardziej podoba, i jeśli taką technikę już sobie wybierzesz, to trochę trzeba się nią zająć. Są takie badania, które pokazują, że żeby być, żeby uznać, że coś umiem, żeby być w dobrej dziedzinie, trzeba spędzić, tak, szlifując taką dziedzinę dziesięć tysięcy razy, tak? To wtedy podchodzić do tego, do malowania. To się wydaje ogrom, <laughs> to się wydaje ogrom, ale słuchaj, jeśli będziesz tworzyć, szkicować, ja tutaj mam takie, no właśnie, nawet zobaczcie, mam taki zeszycik, który sobie założyłam, tutaj wpisuję sobie tematy właśnie do pisania, do, do robienia filmów na YouTubie, ale ozdobiłam go samodzielnie i chodzi właśnie o takie rzeczy, nie tylko o te wielkie obrazy, ale chodzi o takie małe karteczki, które bardzo często masz wokół siebie i szkicujesz, malujesz na nich, robisz różne rzeczy, tak? Oko, prawda? Ja tutaj wokół siebie też nie chcę być gołosłowna i dlatego pokazuję Wam takie elementy, które ja tutaj sobie cały czas maluję. Mimo że maluję, jak widzicie, obrazy, to nadal cały czas mnóstwo szkicuję i tu chodzi o takie rzeczy, także nie martwcie się, że musicie malować ogromne obrazy metr na metr i tego ma być dziesięć tysięcy. Tu masz, ym, to naprawdę jest możliwe. O, to Ci chcę powiedzieć. Przede wszystkim. Co jeszcze? Samo świadomość taka, jak się czuję podczas malowania, co mi to malowanie, co mi to malowanie daje, tak, czy, tak jak powiedziałam, czy się czuję dobrze, czy jestem szczęśliwa, tak, bo pasja albo spełnianie marzeń o pasji to wielkie szczęście. I jeśli tak właśnie się czujesz, jeśli traktujesz właśnie malowanie jako ogromną przygodę, to też jest kolejny element tego, jeśli traktujesz malowanie jako kolejną, jako wielką przygodę, jako coś, co cię, jako samo zrealizowanie, na przykład po ciężkiej pracy, to, to malowanie będzie o wiele łatwiejsze. Musisz wiedzieć koniecznie, dlaczego chcesz to robić. Wypisz sobie najlepiej w jakimś notesie, na, w jakiejś, na jakiejś kartce albo w jakimś zeszycie, może załóż sobie zeszyt z takimi, z, taki, z, z nauką, to znaczy moje dziewczyny, które uczę na plenerze malarskim, na webinarach, na warsztatach, założyły sobie zeszyty, w których piszą bardzo ważne informacje na temat malowania, tak? To będzie o wiele łatwiejsze. Nauka u kogoś, może u mnie, może u kogoś innego. Jeśli posłuchasz, co ludzie mają do powiedzenia na, ten, na temat swojego malowania, swojej twórczości, tak, to tobie będzie o wiele łatwiej. Sięgaj po wiedzę. To jest klucz. Baw się tym, tak? W zależności od tego, co chcesz. Czy chcesz wyrzucić emocje i tylko i wyłącznie bawić się samym kolorem, to oczywiście to wystarczy, ale może później będziesz chcieć iść dalej, chcieć więcej, więc wtedy, wtedy warto właśnie założyć taki zeszyt, tak jak powiedziałam, wypisać tam sobie przede wszystkim, dlaczego chcę malować i zapisywać najważniejsze wiadomości na temat malowania, na temat technik. U mnie tutaj na, na, na Facebooku też, ale tutaj na YouTubie znajdziesz mnóstwo materiału w takich nagraniach krótszych jak to, w nagraniach na żywo. Zachęcam Cię do tego, bo tam są godzin, godzinne spotkania na żywo, które są prowadzone w każdą sobotę, najczęściej w każdą sobotę o godzinie dziewiętnastej. Ja wtedy uczę technik i różnych elementów, z czego składa się obraz, w jaki sposób w ogóle zabrać się do malowania obrazów. Także zachęcam Cię do tego. Poczucie własnej wartości też jest bardzo ważne. Tak? Jeśli masz dosyć, dosyć silne poczucie własnej wartości, na pewno będzie Ci łatwiej malować, dlatego że wtedy nikt Ci nie powie, że to jest fanaberia. Jeśli ktoś Cię skrytykuje na przykład w jakiejś grupie tematycznej na Facebooku czy gdzie indziej, no na Facebooku głównie, to jesteś, um, masz większy dystans do swojego malowania, tak? Taka samosterowalność, ta, ta, że nie, nie jesteśmy, nie jesteśmy łasi na, na opinię innych, albo ta opinia nas wręcz nie obchodzi, powoduje, że łatwiej nam iść do przodu, łatwiej jest nam malować. I kończąc teraz ten wywód, chciałam Ci powiedzieć, że serducho to jest najważniejsze. Oczywiście nauka, tak, ale bez serca, bez takiego zaangażowania, zapału do tego, co tworzymy, inspirowania się innymi. Łatwiej się maluje wtedy, kiedy się inspirujesz kimś czy czymś, bo można obejrzeć rolkę oczywiście, można przyjść do mnie na plener malarski online, cyklicznie raz w miesiącu są, jest nabór do takiego pleneru malarskiego. Teraz też w ten poniedziałek, bo ten film nagrywam akurat, akurat w lutym i już siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaczynamy kolejną edycję pleneru malarskiego online, więc tutaj w linku na dole w opisie będzie link, w opisie będzie link, wrzucę go tam. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat pleneru malarskiego on-, online, to serdecznie zapraszam. Oczywiście też możesz postawić mi wirtualną kawę, link również będzie na dole i zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dlatego że jest tutaj mnóstwo wiadomości dla początkującego artysty, który chciałby